Valorant to najnowsza gra studia Riot Games odpowiedzialnego za takie perełki jak League of Legends czy zeszłoroczne Teamfight Tactics. Wraz z dziesięcioleciem League of Legends Riot zapowiedziało parę nowości na przyszły rok, a do takowych zalicza się chociażby wcześniej przedstawiony wam tytuł, czy inne gry jak na przykład Legends of Runeterra. Valorant natomiast to pierwszoosobowa strzelanka, która obecnie bije rekordy popularności na Twitchu. Czym jest, czym to się je i przede wszystkim jak otrzymać ją za darmo? Hej wszystkim, z tej strony Jajuu i dzisiaj przyjrzymy się delikatnie temu tytułowi. Przedstawię wam sposoby na zdobycie dostępu do bety, a oprócz tego pokażę wam dość udany gameplay z live'a. Wam przypominam o zostawieniu suba z dzwoneczkiem, łapki dla zasięgu czy kodzie Jajuu w Fortnite'owym sklepie, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy. Naprzeciw siebie wychodzą dwie drużyny, obie, podobnie jak w Counter-Strike'u, uzbrojone w liczne karabiny, strzelby czy pistolety, a także w dodatkowy arsenał jak kamizelka ochronna, którą trzeba wymieniać co rundę. Celem naszej drużyny jest dostanie się na jeden z kilku bombsite'ów oraz podłożenie tam bomby, czy jak to określili twórcy, spajka. Celem naszych oponentów jest natomiast wybronienie bombsite'ów w taki sposób, abyśmy nie byli w stanie podłożyć bomby, zanim skończy się runda, a jeżeli jednak dojdzie do jej zaplantowania, to ich celem będzie jej rozbrojenie, ponieważ nawet tutaj wybicie całej drużyny nie gwarantuje zwycięstwa w rundzie, kiedy bomba jest podłożona. Rozgrywkę w formie pięć na pięć okraszają unikalni bohaterowie, dzięki czemu cały Valorant można nazwać takim Counter-Strike'iem, tylko że na sterydach, a można się tutaj nawet pokusić o stwierdzenie, że jest to takie połączenie C S A z Overwatchem. Obrażenia z broni są na tyle wysokie, aby uczynić naszą grę dynamiczną. Każda z dostępnych postaci, a jest ich osiem, cechuje unikalny zestaw umiejętności. Ja na filmie gram Brimstone'em, którego zadaniem jest pozycjonowanie wrogów i odcinanie ich od B S A za pomocą granatów dymnych czy napalmu, który puszcza na swoim ulcie. A no właśnie, czym jest w ogóle ult? Pojęcie to jest znane każdemu, kto miał do czynienia z grami MOBA, jednakże dla graczy grających wyłącznie w Fortnite może być to abstrakcją i jak najbardziej nowością. Jest to specjalna zdolność wywołująca ogromne spustoszenie, czy dająca przy odpowiednim użyciu ogromną przewagę naszej drużynie. Tutaj jej ładowanie jest uzależnione na przykład od ilości zabójstw i na przykład moja postać może go naładować, zabijając pięciu wrogów. To na tyle z podstaw, a teraz jak w ogóle zdobyć dostęp do tej gry? Powinniście przede wszystkim skupić się na live'ach na Twitchu jakichś polskich bądź zagranicznych twórców. Ja na przykład wspierałem Lotara, oglądając jego streamy i tym samym uzyskałem dostęp do gry. Wszystko, co musicie zrobić, to połączyć wasze konto Riot z Twitchem i po prostu oglądać. Informacje o otrzymaniu gry zobaczycie na swojej skrzynce mailowej powiązanej z kontem Riot. Klucz do gry, a raczej dostęp do bety, może wam wypaść tylko jeżeli oglądacie streamery Mających na to pozwolenie od Riotu i można je zdobywać tylko w określonych dniach. Dotychczas był nim pierwszy i siódmy kwietnia, jednakże najpewniej w przyszłości będzie jeszcze szansa na drop tej gry, a teraz przejdźmy do właściwej części tego materiału. Tak tylko powiem, że jest to wyrywek z live'u, a więc odpowiadam na nim na pytania czatu, a więc się nie martwcie, że nagle padają zdania bez kontekstu. A teraz przejdźmy do gry. Bywa. Jak może, chcecie, możecie wpisać yy, kod Jajuu T. To git by było. A ja mam bombę. Czy mnie na to stać? Okej. A nie wiem, gdzie mam hajs nawet tutaj. Czy to jest jakaś rozgrzewka, czy co? No ja tak totalnie nie wiem, o co tutaj chodzi. Okej, to jest jakieś szybkostrzelne coś. To nawet nie ma muszki. No dołączajcie do Jajuu Armii. Znaczy teraz to jest Jajuu Reich. Także no, macie link do Discorda w opisie. Czy mam gdzieś tutaj pokazane, gdzie mam w ogóle biegnąć, jeżeli chodzi o... Nie wiem, co robi moja ability? A to mapę mi pokazuje. Czy co? Chyba tak. Nie wiem, co to. Okej, plantuję pakę. Nie wiem, jest tutaj gdzieś, gdzieś... Nie, nie ma miejsca, gdzie mogę się skampić. Nie mogę robić taktyki z C S a. Znaczy taktyki. Czegokolwiek, żeby się schronić. No tutaj widzę w miarę B S a jak z tej by wyszli, z tej by wyszli, jakby stąd mi wyszli. To B S w miarę jest odsłonięty. Tam jeszcze... Pal gumę. Wow. Gdzie ja mam hapeki?
One enemy remaining.
No nie chciałem się wychylać, bo oni póki co nie wiedzą, że ja tu jestem. O shit. Ale strasznie mały ma magazynek. Taki C S, ale słabszy. No to jest beta jeszcze, to... Ja bym... To wygląda trochę jak taka mobilna gierka, taka biedna.
Last player standing.
Ja bym tak to nazwał w sumie. Ale patrzcie, jakby klikał.
Clutch.
Chłop się schował i nikt go nie zauważył nawet.
O shit.
Our carrier's down.
From window, window.
No co to ma być za postać?
Hot shot.
Zdychaj ty, pajacu. Chyba. Co jest?
On the money.
Okej. Nie wiem jak powiedzieć, że od mojej idzie.
Out of here.
No okej, ale... No trzech zabiłem.
Revealing area. There they are.
Ale już nie miałem jak wyjść stamtąd. A się już któryś raz chowam, oni tam nie patrzą w ogóle. E, to znaczy Epic Games rozwaliło Fortnite'a, także Fortnite drastycznie spadł w dół momentem, w którym wycofali fabułę.
Then run, run.
One enemy remaining.
To był największy błąd Fortnite'a, że usunąć fabułę. No nie wiem, tyle kanałów zdechło zagranicznych, no i w tym mój, że to jest coś strasznego. Nie wiem, od groma ludzi poprzechodziło do konkurencji, także nie wiem. Epic Games zrobiło najgorszy możliwy ruch w swojej historii całej kariery chyba. Idąc stricte w esport, poz- pozbywając się fabuły.
They're super dead. Joke's over! You're dead!
One enemy remaining.
Nie wiem, zobaczmy, może to leczy.
My ultimate is ready.
Open up the sky! Not one left standing.
Łatwo. Nie wiem, gdzie oni to... Na... Na C.
See ya.
Pal gumę.
Good job.
One enemy remaining.
A! Blisko było. Ta, będzie za darmo ta gierka. No spokojnie. Riot Games wie, co robi.
Nie wiem, co robi moje E. Czy pod F jeden mam informację? Equip a fire to set location where brimstone smoke close.
This ain't what they signed up for. Smoke's down.
Okej. To smoki daje. Aha, to mój smoke jest, okej. W ogóle ult pointy to się za kile chyba bierze. Tak mi się wydaje. Oj, padł nam. B S A sprawdzę. Nie ma.
One enemy remaining.
Jak ja mam tędy przejść? Jak głupie.
thirty seconds left.
Na pewno będzie na Xboxa? No pewnie tak. O kurde. To mi zawalił kopa na łeb. Lol.
Going up.
Ten seconds left.
Co tu się stało? Okej.
<laughs> I stopped that.
Zaraz wygrałem. Valorant ma swój launcher, to znaczy to jest launcher od Lola, więc nie musisz launchera instalować.
Taking this seriously, even if they aren't.
Jak masz Lola, to nie musisz, co nie? Nie, biorę to, no to jest ko kozackie. Ta szczelba. Weźmy to. A zaraz mnie nie będzie stać na nią. Który jestem? O, trzeci. Nie zamykam.
It's clear.
Taken out.
Czy mam babę? Nie mam baby.
Smoke's down.
I know exactly where you are.
O kurde, on wie, gdzie ja jestem.
Last player standing.
Joke's over. You're dead.
Co to było? Ty, lamusie. Ale co to było za... Czemu flesze są tak przesrane w tej grze? Ja się odwracam i i tak dostaję flesza na łeb. Niefajne to jest. Ta gra już mi się nie podoba, bo jest strasznie długa. Strasznie długo rundy zajmują. Żeby tutaj cokolwiek się stało. Nie wiem, ile mam pieniędzy. cztery cztery. Dobra, żeby nie schodzić. Famasa kupię. Pójdę na A. Się przykampimy. Jezu. Czemu escape'em nie można założyć? Aha, okej. Dwa metry się spadło już damage. Spoko.
Spike planted.
Sorry, bro.
Okej, to jest jak... A to jest ten moje... Te krówsko, co ja go nienawidzę.
One enemy remaining. Last player standing.
Weź mu walnij, no. I rozbrajaj.
All good.
Nie zdążę chyba. Sekunda. O, zdążył, kozak. To może zaraz koniec tego. Runda siedemnasta. Ile jest tych rund? dwadzieścia może.
Match point.
O, match point, czyli osiemnaście rund jest, okej.
Let's close up shop.
Dobrze wiedzieć. E, czyli ja chcę to. Jak match point, to idziemy fulla. Głupio, że ulta nie mam teraz. Na C chyba są. Na pewno przy B.
One enemy remaining. Flawless.
Okej, łatwo.
Defenders win.
Trudności nie ma jakoś. <laughs> I co? Na koniec dobra. To słuchajcie, ja muszę no, uciekać, bo już czuję, że moje gardło nie wytrzymuje, także dzięki, że byliście. Życzę wam wszystkim miłego dzionka, trzymajcie się i cześć.